Siemka mordeczki, na początku tego odcinka postanowiłem, że otworzymy sobie darmową skrzynkę, ponieważ na stronie G four Skins za wbijanie tutaj expa, poziomu, za otwieranie skrzynek, robienie bitew, sprzedawanie skinów i tak dalej, wbijacie poziomy. I mam dwa klucze diamentowe, mogę jedną otwierać co kilka godzin, więc sobie otwórzmy ją. Tu może nam wyleci nawet cztery tysiące trzysta i leci nam tysiąc za darmo. No i patrzcie, tysiąc sześćset złotych za darmo. No, może nie jest to najlepsza rzecz, jaka jest, ale słuchajcie, no mi pasuje. Mi pasuje. Kto by nie chciał tysiaczka za darmo. Event. Nine, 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 nine. Eventa nie będę otwierać. Pierdzielę tego eventa. E, Skins i Island. No Skins Island, no ta skrzynka jest w miarę dobra, tamtych za bardzo nie otwierałem. Mm, tutaj mam, mieliśmy jeszcze ten event wodny, tak, to była cała seria na temat tego eventu. Mm, I czy mamy coś tutaj nowego? Krótki, jakaś nowa skrzynka? Ty. Jakaś chyba nowa skrzynka krótkiego jest. Widzicie? Czyli to jest po prostu jakaś nowa skrzynka dodana. No na to wychodzi, słuchajcie. Ty, no ale czy on tutaj oddaje? No raczej wątpię, żeby on oddał, nie? O kurwa. O kurwa. No to pa, ty. Sześciu tych rękawiczki. Dobra, dziękuję panu za te rękawiczki. Żegnamy się z panem. Na pewno się przydadzą, słuchaj. Na pewno będę je może nie nosił, bo już je sprzedałem, ale na pewno będą mi może nie służyć, ale pieniążki może mi będą służyć, które dropy z dosłownie z tego. Wronek. Dawno Wronka nie otwierałem w sumie. I bilioner. Zróbmy, skoro mamy dzisiaj te dwa tysiące w sumie tak naprawdę za darmo, to możemy zaryzykować taką skrzynkę. No Wronuś, Wronuś ma naprawdę ciekawe skiny, ale ciężko jest je dropnąć, ale ciężko naprawdę, ale jak dropnie, no jak Wronek dropnie, to naprawdę dropnie dużo, nie? Tyle mogę wam powiedzieć. No o tym mówiłem, że dla Piotra właśnie dropnął, ale o tym dosłownie mówiłem, nie? Że Wronek potrafi, jak mu się chce. Szkoda, że dla jakiegoś Piotra. Piotr, kurde, zadowolony chyba będzie. O kurde. Ale Piotr, spa jaki profit tysiaka do przodu ma. Panie Piotrze, gratulacje. Nie sądziłem, że jakiś Piotr do mnie tu jeszcze dołączy do takiej grubej bitwy. No, no nie spodziewałem się, no po prostu się tego nie spodziewałem, nie? Bo ja zazwyczaj przegrywam, jak jakiś Piotr do mnie dołącza i to jest akurat prawda. Dobra, tego Amarka, Amarka. Weźmy tego Amarka. Jak graczy. Zobaczmy, zobaczmy co potrafi.
Po prostu zobaczmy, jakie ma umiejętności Amar. dwieście dwadzieścia pięć leci trami. No i wygrałem, wygrałem to. O trzy złote. O, o dwa złote, przepraszam, o dwa złote wygrałem, ale jestem tylko trzy dychy do przodu. Tylko trzydzieści złotych do przodu, no ja nie rozumiem tego. Dobra, robi ktoś tu jakąś bitwę, może ten co wygrał. Ten Piotr, ej, a to co to za skrzynka? Ty, no chciałem zrobić, już nie wiem, nie znajdę tej skrzynki. Bandura Hub. Jaka skrzynka, ty. A jaka skrzynka Bandura Hub. Abym go ograł, ja coś czuję, żebym go, go ograł, ale on to... O kurde. No nie, no nie. Dobra, zobaczmy, czy bym wygrał, jakbym tu dołączył. Jakiś Sherdy do niego dołączył, ja chciałem tak dołączyć na tą bitwę. Dobra, nie oglądamy tego. Łapiemy kolejną. Łapiemy kolejną grubą batelkę. No musiał mi się wpieprzyć, nie? Musiał mi się wpieprzyć. Bo by nie był sobą, on by nie wytrzymał, jakby mi nie wszedł do tej bitwy, nie? O, jest Bandura Hub. Bandura Hub, dobra. Ostatnia bitwa tego odcinka dzisiaj. Zobaczymy. Jacob. Jakiś Jacobik. Pięknie, trzydzieści sześć złotych. To jest dobry drop jak na tą skrzynkę. O kurwa, dwie stówy mu dropo z Bandura Huba. Jaki powalony gościu, ty. No i Jacob, no i co? Już Fortnite'a chyba nie będziesz grał, tylko C S-ika. Ja pierdzielę, no farta masz Jacob, stary. Farta masz Jacob. A nie, bo to underdog. Zajebiście, wygrałem. Dzięki Jacob. <laughs> Dzięki Jacobik. Dałeś underdoga? To masz. Ja się z wami żegnam, widzimy się w kolejnym filmie. Siemanko.